O, dzień dobry, dzień dobry, witamy Was bardzo serdecznie w kolejnym dniu w Bangkoku. Mamy sobotni poranek po śniadanku, poćwiczone trochę na siłowni, na bieżni i zbieramy się do oceanarium. Wczoraj, tak jak wspominałem, zrezygnowaliśmy. Dzisiaj mamy bilet na dziesiątą, tylko co się okazuje, nie dostaliśmy potwierdzenia na maila. No i jedziemy trochę wcześniej, już jest dwadzieścia po, więc z dziesięć piętnaście minut pewnie tam będziemy jechać. Nie, dziesięć.
No siedem.
siedem, okej, dobra. siedem. No i co? I musimy się zapytać, dlaczego tak się wydarzyło, ale co by się nie działo, to i tak wchodzimy dzisiaj.
No.
Fajnie. Ciekawy jesteś bardzo?
Mhm.
Ja też. No, dzisiaj mamy kolejny dzień w Bangkoku.
Ale, ale nie będą tylko rybki, będą jeszcze coś innego.
No.
Będzie łódka i, i będziemy mogli sobie pływać i patrzeć na rekiny.
Niesamowite. Ja nawet nie wiem, jak to wygląda, ale z tego, co słyszałem, to ma być naprawdę bardzo fajnie. Plan na dzisiejszy dzień jest taki, że po oceanarium jedziemy na targi Expo szkła, o których już wspominałem, a później mamy dzień wolny. Jak będzie pogoda ładna, na razie jest taka średnia. Pokażę Wam przez okienko. Trochę coś popadało w nocy. Fajny widok na miasto tutaj mamy. To wybierzemy się na jakiś rooftop. No, tam trzeba na pewno się zgrać z pogodą. Dobrze, najlepiej też na zachód słońca sobie iść. Więc jak nie dzisiaj, to jutro mamy przedłużony wyjazd do poniedziałku z niedzieli, więc o jeden dzień dłużej jesteśmy, także będzie się działo. Dzień dobry, dzień dobry. Właśnie dotarliśmy do akwarium. Oceanarium. No, pięknie. Wpuścili nas, wszystko w porządku. Mimo tego, że nie dostaliśmy potwierdzenia na maila, to wszystko poszło sprawnie i właśnie wchodzimy. Moi drodzy, przedstawiam wam kolejne rybki, więc po kolei będę tutaj wszystkie...
Rybki numer dwa.
Rybki numer dwa, wszystkie po kolei będę wam przedstawiał. Nie wiem, jak się nazywają, ale pięknie wyglądają. I mamy teraz homara. Oby nie na talerz. Jak ci się podoba, misiu? Ekstra jest to. Świat podwodny. Kiedyś pojedziemy na nurkowanie. Chcemy zobaczyć na żywo takie rybki. Jest nasze Nemo. Piękne.
No!
Spacerujemy sobie po tym miejscu, naprawdę jest fajnie przygotowane. Zobaczcie, co kawałek jakieś ciekawe rzeczy, pająki, ślimaki. Teraz trafiliśmy na żółwie.
Widziałem? Wow.
Duże, co, misiu? Ekstra, ale fajna zabawa.
One są, one są chyba wielkości takiego.
No, pierwszy raz takie różnorodne rybki widzę. Byliś, byłem kiedyś parę lat temu, w sumie razem byliśmy wszyscy w Gdyni w oceanarium.
Ej, nie, tego nie widziałam.
No ale tutaj mam wrażenie, że jest to trochę lepiej zrobione. A tutaj mamy jakiegoś pana, przystojniaka, tam siedzi na górze. Fajne domowe zwierzątko. A ty, koleżko, co? Czujesz się jak małpa w cyrku? <laughs> Jaki fajny. Tiger fish. To taka rybka. Nie wiem, musimy zobaczyć dziś. Tutaj jest Orient Small Cloud. I jak to się nazywa po polsku?
Ale pięknie.
Kochana. Nie wiem, jak, jak się nazywają po polsku te zwierzaczki, ale przefajne. No a tu mamy takie stanowisko, gdzie można po umyciu rąk dotknąć tej rozgwiazdy. Piękna jest. Cześć, pingwinku. One takie koleżeńskie są, zaraz pewnie skoczy. Boi się? Zastraja? No, come on. Hop.
O, jaka wielka. Jaka wielka. No jak, jak grzyby w wodzie, które spadają.
Dobrze się znamy na wszystkich odmianach ryb, płaszczek, także możemy tu dokładnie wszystko powiedzieć. Co...
A to jest szkodliwa?
<laughs> No właśnie się nie znamy, nigdy się tym nie interesowałem, ale świat podwodny jest przepiękny i faktycznie chcemy kiedyś się nauczyć nurkować i na żywo zobaczyć takie cuda, bo to jest zupełnie inne doznanie. A tutaj mamy Koh Tao niedaleko nas, gdzie takie atrakcje są bardzo możliwe.
Mam meduza. Kolejna meduza. O, jeszcze jedna. Ona jest przeźroczysta. Ona jest przeźroczysta.
Too many days in the darkness, without a glimpse of the light. Running tired and broken and scared, but I swear I'll never give up the fight. I see you broken and beat, hat pulled down over your eyes. Every part of you wants to surrender, but darling, you were meant to survive. With every star, we are born again. Open your heart and spend less time in your
I mamy rybę piłę, ale wielka. Faktycznie ma zęby jak piła.
Open your heart and spend less time in your head. Just like a seed in a garden, you will grow to be tall. Staring out over miles of land without it, but wanting to build up walls. Lift me up in your branches, we can watch the sunrise.
Jest najgroźniejszy stwór oceanów. O, ale ma zęby. No chodź tu do mnie, chodź.
Jaka ręka. Mam jaka ręka. To ręka.
Wow. Zobaczcie.
Tata, patrz.
Przekręca się.
Tata, patrz.
O nie. Ale wielki. Groźny, co?
Mogę zobaczyć twoją buzię?
A, mamy tutaj znowu pingwinki. Trochę takie większe. To są te z Arktyki. Zobaczcie, ile tu jest śniegu. No, one lubią mieć zimno.
Lód.
Co tam robisz? Szyba trochę zaparowana jest. Fajne mają warunki. Żółwie? Gdzie?
Wow.
A, bo to jest tak. Strefa arktyczna.
Żółwie!
Zimne wody.
Żółwie!
Gently. How does it feel when you touch? Soft or hard? Soft. And actually, this area you touch is the butt. <laughs> And they have eyes.
No, mała zmiana klimatu. Idziemy do Madame Tussauds. Akurat tam kupiliśmy bilet taki. A, moi drodzy, poznajcie tą piękną panią. Aha, niesamowite, nie? No, także będziemy zwiedzać figury woskowe. Później już jedziemy na targi szkła. Także dzisiaj intensywnie. Siemanko, chłopaki. Dzisiaj widzę Biba w samolocie, co? A ty co? Przeholowałeś z imprezowaniem?
No, powiem wam, kochani, że fajne to muzeum, naprawdę. Można się zdziwić, patrząc im głęboko w oczy. Bardzo są podobni do oczywiście swoich realnych wersji. Kochana, jak się podoba?
Fajnie, no jak prawdziwi.
Fajnie, coś innego, nie?
Tak. Ale za każdym razem, jak wychodzimy, wchodzimy do nowego pomieszczenia, to się wydaje, że ktoś stoi.
No, ale ci... Tak? Można się złapać. No. A Maksiu ma nową koleżankę.
Nie koleżanka, tylko kolega.
Kolega Pipi.
Pipi! Ale on został w więzieniu?